Witam, ja nazywam się Irena Worobkiewicz, a ze mną dzisiaj jest moja gościni, magister Oliwia Polok. Cześć Oliwia.
Cześć wszystkim.
Jakbyś miała być zwierzęciem, to jakim?
Jakbym miała być zwierzęciem, myślę, żebym była kurą.
Dlaczego?
Kury są super, e, dlatego że są bardzo spokrewnione z dinozaurami, a paleontologia to jest jedna z moich zajawek, więc zdecydowanie kura.
Ale super. Kury podobno też są takim zwierzęciem, na którym bardzo dobrze widać wszystkie zachowania be- behawioralne, co może być całkiem sensownie połączone z tym, czym się zajmujesz. No ale o tym, o czym się zajmujesz, to przejdziemy zaraz, bo ta rozmowa będzie się tyczyła, no właśnie, czy wiesz, o czym będziemy rozmawiać?
<laughs> Myślę, że będziemy rozmawiać o wielu ciekawych rzeczach, ale przede wszystkim o tym, jak można realizować wiele różnych zainteresowań podczas studiów i jak to wszystko łączyć.
Tak, zdecydowanie to będzie ta rzecz, na której się skupimy. I to nie bez powodu, bo ta rozmowa jest realizowana przy wsparciu ministra nauki i szkolnictwa wyższego Dariusza Wieczorka. Stąd ta nauka tutaj musi się pojawić, ale z tym nie będzie problemu, bo Oliwia jest magistrą psychologii, doktorantką Uniwersytetu Jagiellońskiego. Poza tym jest żywo zainteresowana neuronauką, zagadnieniami neuroróżnorodności i metodyką wspierania tej neuroróżnorodności, specjalistką w zakresie diagnozy zaburzeń takich jak A D H D i przy okazji właścicielką konta popularno-naukowego na TikToku w ramach marki Neurospektrum. Poza tym absolwentka Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach na kierunku psychologia oraz doradztwo filozoficzne i coaching, prawda to?
Dokładnie.
Super. Studiowałaś także <laughs> nauki kognitywne na Uniwersytecie Śląskim i Uniwersytecie Jagiellońskim i masz spore doświadczenie, bo od ośmiu lat pracujesz z dziećmi neurotypowymi. To również prawda?
Tak, pracowałam do tej pory. W tym momencie bardzo skupiam się na pracy z pacjentami i, i na pracy jako psycholog kliniczny.
Super. To znaczy, że mój research nie zawiódł i wiem, z kim będę rozmawiać. Widzowie już też wiedzą, z kim będą rozmawiać i myślę, że to całkiem dobra podstawa, żeby tę rozmowę rozpocząć. Co sprawiło, że zaczęłaś zajmować się psychologią?
Myślę, że ten proces w ogóle wyboru studiów u mnie był bardzo złożony. Tak naprawdę do końca klasy maturalnej nie wiedziałam, na czym chciałabym się skupić. Miałam mnóstwo zainteresowań i nie za bardzo wiedziałam, z czego chciałabym zrezygnować i co chciałabym robić w przyszłości. No i właśnie dzięki temu, że znalazłam studia, które pozwalały mi na realizację tych, tych wielu różnych zainteresowań, no jestem tu, gdzie jestem, bo tutaj tak dodam, że studiowałam w ramach indywidualnych studiów międzyobszarowych na Uniwersytecie Śląskim.
No i właśnie w ramach tych studiów kończyłam psychologię, skończyłam też doradztwo filozoficzne i coaching, ale w trakcie też podejmowałam inne zajęcia z różnych innych kierunków, takie jak pedagogika, filozofia, historia sztuki. Także miałam gdzieś tę przestrzeń na to, żeby realizować dalej te zajawki, które miałam przedtem w liceum.
To w takim razie, bo mówiłaś, że obecnie skupiasz się bardziej na pracy klinicznej, na pracy z pacjentami. Jak wyglądały Twoje początki pracy klinicznej? Co okazało się dla Ciebie najcenniejsze w pracy z pacjentami?
Pracę zawodową rozpoczęłam jako diagnostka A D H D osób dorosłych. I te początki no, były dla mnie dosyć dużym wyzwaniem, dlatego że do tej pory zdobywałam wiedzę głównie teoretyczną, natomiast praktyka, którą miałam przedtem, która mi bardzo pomogła w pracy z pacjentami, to doświadczenie w pracy z młodzieżą, dlatego że przez cały okres studiów gdzieś działałam z młodzieżą, z dziećmi z różnymi potrzebami edukacyjnymi, w tym właśnie dziećmi neuroróżnorodnymi, gdzieś, więc gdzieś to te podstawy pracy z drugim człowiekiem miałam, natomiast traktuję swoją pracę dalej jako obszar do, do rozwoju. Uważam, że ten rozwój jest jednak potrzebny na, na przestrzeni całej pracy zawodowej, nie tylko zdobycia magistra i, i zatrzymania się na tym etapie, tylko gdzieś cały czas próbuję się rozwijać i, i zdobywać nowe kwalifikacje, by ta praca terapeutyczna, praca diagnostyczna była z mojej strony jeszcze, jeszcze bardziej profesjonalna i jeszcze bardziej odpowiadała na potrzeby pacjentów, z którymi pracuję.
Wydaje się to szczególnie ważne, biorąc pod uwagę, że zajmujesz się neuroróżnorodnością, no bo przynajmniej z tego, co ja wiem, jest to temat, który obecnie skupia coraz większą część środowiska naukowego, który coraz bardziej się rozwija, coraz bardziej zwiększa się świadomość na ten temat. Skąd pomysł, żeby się tym zająć? Czy to było właśnie związane z tym, że gdzieś tam badania na ten temat stawały się coraz bardziej popularne?
Tak, myślę, że właśnie tak to, tak to wyglądało. W trakcie studiów psychologicznych gdzieś wpadłam na temat neuroróżnorodności i, i zauważyłam, jak bardzo potrzebna jest wiedza w tym zakresie, dlatego że mnóstwo osób gdzieś takiej diagnozy nie mogło uzyskać. Dopiero teraz właściwie dzięki zwiększeniu świadomości, zwiększeniu też liczby badań, które mamy na temat neuroróżno-, na temat neuroróżnorodności, jesteśmy w stanie gdzieś zauważyć te potrzeby, jesteśmy w stanie działać w zgodzie z potrzebami tych pacjentów, jesteśmy w stanie pomóc po prostu ludziom, którzy do tej pory um, dostawali albo błędne diagnozy, albo tych diagnoz w ogóle nie dostawali. Także ten boom, który aktualnie obserwujemy w zakresie neuroróżnorodności, uważam, że jest bardzo, bardzo potrzebny, dlatego że dzięki temu możemy pomóc ludziom, którzy do tej pory tej pomocy nie otrzymali, dlatego że świadomość i, i wiedza też na temat neuroróżnorodności no nie była wystarczająca.
To prawda, zwłaszcza myślę, że problem tyczył się kobiet czy osób dorosłych, no bo był ten taki stereotyp e, związany gdzieś tam z e, bardzo ruchliwym chłopcem, który biega po klasie, ale no po pierwsze bardzo mała świadomość tego, jak tego typu zaburzenia mogą wyglądać u dziewczynek, a już na pewno jak mogą wyglądać u dorosłych, więc myślę, że tym bardziej jest to ważne, żeby się tym, żeby się doedukowywać w tym temacie, żeby się tym interesować. Jakie rady miałabyś dla osób, które dopiero zaczynają swoją edukację i chcą się rozwijać w różnych kierunkach? Co warto mieć na uwadze, wybierając tego typu ścieżkę rozwoju naukowego?
Te studia, które ja kończyłam, z jednej strony dawały ogromne możliwości właśnie rozwoju w wielu różnych obszarach, ale z drugiej strony wymagały też ode mnie bardzo silnej samodzielnej pracy i, i organizacji i, i swojego czasu, i, i w ogóle planowania swojej ścieżki rozwoju akademickiego czy, czy ścieżki kariery zawodowej. Ale właśnie dzięki temu, że gdzieś ten nacisk na indywidualne podejście był przez cały okres trwania studiów, to to dzięki temu udało mi się rozwijać wszystkie pasje i wszystkie zainteresowania i, i moją karierę zawodową w taki sposób, który był dla mnie odpowiedni. Gdzieś nie, nie trafiłam na ten główny jeden schemat realizacji studiów, tylko mogłam zdobywać szeroką wiedzę, która aktualnie bardzo mi pomaga w zarówno tym świecie bardziej akademickim, jak i, jak i zawodowym. Dzięki temu, że mogłam studiować w tak wielu różnych dziedzinach, widzę, że mm, odpowiedzi na niektóre pytania wymagają jednak kompleksowego podejścia, podejścia interdyscyplinarnego. I właśnie dzięki temu, że miałam możliwość takich studiów, jestem w stanie spojrzeć trochę szerzej na, na pewne pytania, ale też nie, nie zatrzymywać się przy jednej konkretnej odpowiedzi, a, a zakładać, że ten obraz może być znacznie bardziej złożony. Tak naprawdę to wszystko zależy od, od podejścia, które przyjmiemy, od dziedziny, którą przyjmiemy. Także te studia bardzo wiele mi dały i myślę, że taka rada, która mogłaby płynąć ode mnie do, do, do ludzi, którzy stoją przed tym wyborem studiów, to taka, żeby nie rezygnować z tych swoich zainteresowań, że, że są możliwości, by wciąż działać w tych wielu różnych obszarach, niekoniecznie skupiać się na, na jednym kierunku studiów, tylko gdzieś dalej łączyć to, co, co się realizowało do tej pory, bo o ile liceum czy, czy w ogóle szkoła średnia jeszcze pozwala na, na łączenie tych wielu różnych dziedzin, mamy no, wiele różnych przedmiotów, tak studia raczej są nakierowane już na, na konkretną dziedzinę. Natomiast właśnie studia takie jak indywidualne studia międzyobszarowe, czy M I S H, M I S H, one pozwalają na to, by, by człowiek realizował się w zgodzie ze swoimi potrzebami, w zgodzie ze swoimi poprzednimi zainteresowaniami, by nie kończył ich na, na początku właśnie tej kariery mm, związanej ze studiami.
To jest, myślę, że zdecydowanie bardzo dobra rada i też bardzo ciekawe podejście, ale ciekawe w tym sensie, że ja również jak najbardziej jakby zgadzam się z nim, no bo zwłaszcza w tych naukach humanistycznych, naukach o człowieku mamy ten problem, że zawężenie się do jednej dziedziny może być dla nas bardzo ograniczające. Czy byłabyś w stanie przybliżyć na przykład jakieś Sytuacje, w których, na których można zobaczyć, jak filozofia wpływa na przykład na twoje podejście do psychologii? Bo mam wrażenie, że dużo ludzi myśli, że psychologia to taka bardzo ścisła dziedzina, wciąż w humanistyce, ale bardzo ścisła, a filozofia z kolei taka skrajnie otwarta. W jaki sposób te dziedziny się łączą w twojej codzienności?
Tak, jeżeli chodzi o psychologię, a zwłaszcza jeżeli chodzi o, o praktykę psychologiczną, uważam, że tutaj korzystanie z tych różnych perspektyw, z takiego założenia, że właśnie te różne perspektywy są, jest kluczowe. Nawet w samej psychologii mamy tak naprawdę bardzo różne podejścia do, do zdrowia, do, do człowieka, do tego, czym się konkretnie zajmujemy. I uważam, że jak najbardziej powinniśmy dążyć do tego, by widzieć człowieka jako pewien, jako większą całość, a niekoniecznie skupiać się jedynie na, na zdrowiu czy, czy chorobie. I wydaje mi się, że właśnie to, co dała mi filozofia, to to, że gdy pojawiają się jakieś trudne pytania, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi, tutaj to podejście związane z różnymi perspektywami, z różnymi ujęciami, czy to filozoficznymi, czy to psychologicznymi, jest kluczowe, dlatego że gdzieś dalej skłania do refleksji, gdzieś poszerza,
Horyzonty, nie?
tak, poszerza horyzonty, gdzieś w procesie diagnostycznym też umożliwia bardziej kompleksowe ujęcie pewnych trudności czy, czy problemów.
To również sprawia, że osoby, które do ciebie przychodzą, mogą gdzieś się tam czuć bezpieczniej, bo na pewno łatwiej jest rozmawiać z osobą, która ma gdzieś tam szerokie horyzonty. W sensie jest mniejsza szansa, że trafimy gdzieś tam na kogoś, kto nie będzie w stanie nas zrozumieć, nie? Mówiłaś, że studiowałaś na indywidualnych studiach. One na pewno wyglądają trochę inaczej niż takie typowe studia, no przede wszystkim dlatego, że nie możemy sobie tak wejść w stronę uczelni i sprawdzić jakiegoś gotowego programu, który jest dla nas przygotowany. Czy mogłabyś opowiedzieć więcej o tym, jak wyglądały więc te twoje, no w pewien sposób spersonalizowane studia?
Tak, jeżeli chodzi o, o studia, właśnie indywidualne studia międzyobszarowe, tutaj od samego początku one wyglądają inaczej niż taki tradycyjny model studiowania. Zacznijmy od tego, że kryterium przyjęcia na te studia to nie jest jedynie wynik maturalny, a przede wszystkim rozmowa właśnie z kandydatem. Więc tutaj e, pamiętam tę rozmowę. E, Podczas tej rozmowy kandydat musi zaprezentować jakieś swoje zainteresowania, pokazać, że naprawdę jest zajarany i, i pokazać, że te studia są dla niego i pokazują gdzieś tę międzyobszarowość jego zainteresowań.
Tak. Po rozpoczęciu tych studiów każdy student, studentka musi wybrać jeden kierunek wiodący. W moim przypadku bardzo się wahałam, czy będzie to kognitywistyka, czy będzie to psychologia. Ostatecznie zdecydowałam się na psychologię. Kognitywistykę jeszcze aktualnie studiuję, kontynuuję. Natomiast wybrałam wtedy psychologię jako kierunek wiodący. Dodatkowo można realizować wtedy moduły z innych kierunków, które są w obszarze zainteresowań właśnie studentki, studenta. Natomiast istnieje tam totalna dowolność w wyborze tego, co się studiuje, jak się studiuje, z którym rokiem się studiuje. Także podczas pierwszego roku mojego studiowania ja realizowałam większość przedmiotów faktycznie z pierwszego roku psychologii, ale chodziłam też na zajęcia na przykład z drugiego, z trzeciego roku, chodziłam na zajęcia z historii sztuki. Gdzieś wciąż mogłam rozwijać te, te swoje zainteresowania i myślę, że to też pomogło mi w takim niewypaleniu się podczas tych studiów. Gdzieś pozwoliło mi też na to, żeby te moje wątpliwości co do tego, co chcę robić w przyszłości, no były zaopiekowane i, i mogłam dalej sprawdzać siebie w różnych, w różnych aspektach, w różnych w ogóle dziedzinach nauki. Więc to na pewno było na plus. Dodatkowo to, co oferują tego typu studia, takie jak właśnie I S M, Kolegium I S M na Uniwersytecie Śląskim, czy M I S H, M I S H na innych uczelniach, to opieka tutorska. I, i myślę, że to też jest kluczowy aspekt takiej formy studiowania, dlatego że pozwala na, na rozwój bardziej akademicki tych zainteresowań. To wygląda w ten sposób, że nawiązuje się współpracę z jakimś pracownikiem naukowym, który czuwa nad właśnie rozwojem osoby studiującej i gdzieś motywuje ją do tego, żeby działać w takim, w taki czy inny sposób, żeby uczestniczyć w konferencjach, żeby pisać artykuły. Więc myślę, że to był też ogromny atut tego trybu studiów, który pozwolił mi na to, bym stawiała te pierwsze kroki w świecie akademickim.
Skąd wziął się pomysł? No bo żeby realizować pracę na TikToku, to znaczy, czy to była kwestia po prostu popularności aplikacji, czy może jakieś konkretne aspekty tej platformy cię skłoniły? Czy może właśnie grono odbiorców, które się tam znajduje?
Jeżeli chodzi o TikToka, sama jestem użytkowniczką TikToka w wolnym czasie, niestety marnuję mnóstwo czasu na tej platformie i, i zauważyłam, jak czasami płytkie są te treści i jak niestety powielane są pewne mity, pewne bardzo duże generalizacje, na przykład na temat neuroróżnorodności. I gdzieś wpadłam na pomysł, że mogłabym przekazywać tę wiedzę bardziej naukową na tej platformie, dlatego że no, większość z nas z tej platformy korzysta. I te treści, które konsumujemy, no, nie zawsze są dla nas dobre.
I gdzieś wydaje mi się, że dzięki temu, że coraz więcej kont proponuje takie treści bardziej popularno-naukowe, no po pierwsze zwiększa się świadomość w ogóle na temat psychologii, czy tutaj konkretnie neuroróżnorodności i coraz więcej osób ma poczucie, że, że gdzieś są zauważeni, że te ich problemy nie są tylko ich problemami, tylko że coraz większa
Coraz więcej osób ich rozumie.
tak, że więcej osób ma tak samo jak oni i, i właśnie TikTok też jest świetną platformą pod tym względem, że umożliwia ten dialog.
Mhm.
Dialog zarówno pomiędzy twórcą, jak i odbiorcą, jak i dialog na przykład między osobami, które jakichś trudności doświadczają, czy, czy mają jakieś odmienne potrzeby. Także pod tym względem uważam, że TikTok jest bardzo dobrym narzędziem. Co ma, no, jako że to jest narzędzie, to wiadomo, że może być wykorzystywane nie tylko w, w tych dobrych celach, ale, ale to, co ja bym chciała przekazać, to chciałabym stworzyć przestrzeń, w której osoby właśnie neuroróżnorodne mogą zobaczyć, że nie są w tym sami, że, że te ich potrzeby są zauważone i nie, czym, nie są niczym złym.
Mhm.
Są po prostu pewną odmiennością, ale, ale to nie jest nic złego.
Mhm. Tak, no taki safe space myślę, że jest wszystkim potrzebny, zwłaszcza osobom, z, które gdzieś tam mierzą się z trudnościami wynikającymi z neuroróżnorodności. Myślę, że zwłaszcza polskim odbiorcom, bo w naszym systemie gdzieś tam ta neuroróżnorodność nie zawsze się spotyka z odpowiednim zaadresowaniem w szkole czy w edukacji i faktycznie może być bardzo dużą przeszkodą, nie? Więc myślę, że tutaj szczególnie jest to taki aspekt, który, który jest, no, w którym ta jakby poczucie, że nie jesteśmy sami, jest potrzebne. Czy praca, czy doświadczenie z pracy klinicznej przekłada się jakoś na twoją pracę naukową, czy jest jakby jakiś procent wspólnej, jakaś pula wspólna, albo są jakieś tam wyraźne, wyraźne korzyści, które gdzieś tam czerpiesz z tego, że jesteś aktywną zawodowo psycholożką?
Tak, jak najbardziej. Aktualnie jestem na pierwszym roku doktoratu i, i badania, które chcę prowadzić, będą związane z neuroróżnorodnością. Staram się gdzieś zauważać trudności, które, których doświadczają pacjenci gabinetowi i, i, i moim celem jest to, żeby tworzyć naukę, która odpowiada realnie na, na potrzeby ludzi, z, którym, z którymi rozmawiam. Więc aktualnie chciałabym realizować dwa takie projekty. Jeden projekt będzie dotyczył prokrastynacji, Prokrastynacja jest ogromnym problemem, ogromnym wyzwaniem. Myślę, że tutaj nie tylko osób neuroróżnorodnych, ale w ogóle jest aktualnie bardzo dużym problemem dla, dla wielu osób. Więc jeden projekt będzie dotyczył prokrastynacji, natomiast moje badania w szkole doktorskiej chciałabym gdzieś zawęzić do, do osób w spektrum autyzmu i być może też do procesu diagnostycznego, ale wydaje mi się, że jest za wcześnie, bym, bym mogła powiedzieć coś więcej o tym. Natomiast na pewno chciałabym dalej gdzieś przekładać tę moją, te moje doświadczenie praktyczne na, na naukę i na tworzenie nauki, która gdzieś tym, której celem jest realna pomoc pacjentom, z którymi rozmawiam.
Kurczę, mam wrażenie, że to jest bardzo dobry cel, bo często nauka, zwłaszcza w, znowu w dziedzinach humanistycznych, jest postrzegana jako taka praca dla samej idei, dla samej pracy, dla poszerzania ilości wiedzy, ale niekoniecznie ma realny wpływ na życie ludzi, więc myślę, że tutaj tym bardziej do osób, które mimo wszystko tego potrzebują, to trafia, co no tym lepiej, tym korzystniej. A czy mogłabyś nam powiedzieć więcej o tym, jak planujesz połączyć te dwa światy, bo to myślę, że też może być ciekawe dla naszych słuchaczy, no bo z jednej strony praca naukowa, szkoła doktorska, a z drugiej strony praca kliniczna. Czy łatwo jest połączyć te dwa światy, czy mimo wszystko jest to pewne wyzwanie?
Tak, tutaj jeżeli chodzi o tę moją historię w ogóle z łączeniem wielu różnych światów, myślę, że ja od zawsze funkcjonowałam w taki sposób, że właśnie łapałam wszystkie sroki za ogon i, i starałam się realizować każdą swoją pasję, każdą swoją zajawkę. Tak naprawdę od szkoły podstawowej tych zainteresowań było mnóstwo i angażowałam się w wiele różnych rzeczy, także ten schemat łączenia różnych światów mam gdzieś wdrukowany w siebie. I tutaj też taka informacja dla młodych ludzi, którzy się zastanawiają nad tym, czy są w stanie połączyć studia z, z pracą zawodową. Wydaje mi się, że jest to możliwe. Oczywiście wymaga to ogromnej, ogromnych skilli w organizacji swojego czasu, w organizacji, w planowaniu w ogóle swojej kariery i, i tego, co się chce robić, ale to jest możliwe. I w trakcie swoich studiów realizowałam dwa kierunki, jeżeli chodzi o całość, tak? Bo jeszcze realizowałam kilka tam dodatkowych modułów z innych kierunków, natomiast studiowałam dwa kierunki i przez cały okres studiów byłam aktywna zawodowa, więc tak jest to możliwe.
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o teraz, czy to się jakoś będzie zmieniało, czy to czy będą jakieś trudności, pewnie będą, ale wydaje mi się, że mm, zwłaszcza w kontekście badań, które ja chcę prowadzić, utrzymanie tej praktyki, tego doświadczenia zawodowego jest, jest kluczowe. Także staram się gdzieś kontynuować tę, tę pracę zawodową, łączyć te wnioski, które mam z pracy zawodowej z, z działalnością akademicką i, i myślę, że mm, będzie się to przenikało tak, jak do tej pory się to przenikało.
E, czy jest coś, co e, Zaskoczyło Cię po rozpoczęciu praktyki? To znaczy, czy jest coś, co na studiach było przedstawiane w zupełnie innych barwach niż wygląda w rzeczywistości?
Tak, ja myślę, że, że studia, mm, studia nie zawsze przygotowują do, do pracy zawodowej, ale też pytanie, czy studia w ogóle powinny przygotowywać bezpośrednio do pracy zawodowej, czy, czy ten cel, cel studiów może być też inny. Ja podejmowałam te różne kierunki i, i te różne zajęcia też bardziej z uwagi na to, że po prostu mogłam zdobywać wiedzę, a niekoniecznie doświadczenie, które będzie potrzebne mi potem w pracy. Także zaskoczenie na pewno jakieś było, ale ja też nie zakładałam, że, że te studia mnie przygotowały do, do pracy zawodowej. Wiedziałam, że mm, do pracy zawodowej przygotowała mnie po prostu praca, którą podejmowałam w trakcie tych studiów. Natomiast to, co wyniosłam ze studiów, to, to wiedza, z której mogłam aktywnie korzystać, ale niekoniecznie bezpośrednio ta praktyka, ta wiedza praktyczna.
Super. Mam nadzieję, że gdzieś tam poza tobą nasi słuchacze też poczuli się w pewien sposób zachęceni do tego, żeby stawić czoła zarówno spełnianiu siebie, jak i podejmowaniu różnych innych wyzwań. Myślę, że dzięki temu też będą lepiej wiedzieli, czego się mogą spodziewać po studiach i tym samym nasza rozmowa tak naprawdę dobiegła końca. Ja Ci bardzo dziękuję, bardzo przyjemnie prowadziło mi się tą rozmowę. Wszystkich też zachęcam do tego, żeby odwiedzić działalność Oliwii na TikToku, żeby się doedukować i żeby też móc się przyczynić do tej misji tworzenia pewnego rodzaju bardziej świadomego i bardziej otwartego społeczeństwa. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.